Wiewiórki i zorza. Pozdrawiam z nadmorza. Plaży niewiele, jak widzicie, przybój kompletny. Ale tam dalej powinno wystawać troszkę piasku. Mam dwie godzinki. Szumi, nie? Mam dwie godzinki, to spróbuję tam podeptać, jeżeli ten piasek tam będzie. Taki plan. Ostatnia być może wycieczka w sezonie. Ostatnia być może wycieczka w sezonie. drugiego listopada albo, albo pierwszy, albo... Nie, no pierwszy to nie jest. drugiego listopada mi się wydaje. Ale zobaczcie, jaka pogoda. Krótki rękawek, słoneczko. Oby do jutra wytrzymała, bo jutro jestem umówiony na polu z Piotrem Wańkowiczem. Z Piotrem Wańkowiczem i z Wistą. Zobaczymy, czy się uda. No to idziemy szukać piasku. W drodze do piasku czeka mnie troszkę kamyków. A do piasku jest kawałek i wyskoczyła pierwsza krągłość. Myślałem, że monetka, zobaczcie. Taki nicior, ale co? No, no okrągły. A pierwszą krągłość zwykłem pokazywać. Piękne okoliczności przyrody. Ja uszedłem już z trzysta metrów, z dwanaście minut chodzę. I po prostu tragedia. Trzy pultaby i to jedno okrągłe. No i w końcu w końcu sygnał na funcika i, i się trochę rozchachałem. Funcik to zawsze funcik. Dalej na piasek. Krajobraz po sztormie. Ludzie przetrząsają wodorosty, szukają ambry, szukają bursztynu, a kawałek za wodorostami wychodzą takie pożyteczne fanty. Tym razem urządzonko ktoś zgubił do otwierania szufladki w smartfonach. I to będzie takie urządzonko, które pasuje mi. Biorę. To jest z rodzaju fantów, przyda się. Taki przyda się. Oj, powiem wam, ciężko teraz było. Było ciężko, bo... No bo co, no nawet telefon sobie z tym nie bardzo radzi. Kurde. Nie wiem, próbowałem powiększyć. Eee, co znalazłem? Znalazłem zapinkę od kolczyka w kolorze złotym. Nie wiem, czy ona jest złota, bo nie wiem, czy zapinki się robi też ze złota. One się często gubią, więc wątpię. No ale na pewno jest pozłacana. Także wyskoczył mi, no powiedzmy sobie, goldzik. Mówię wam, na zawał tu dzisiaj zejdę. Przed chwilą był kapsel w kolorze złotym. Po tej zatyczce od kolczyka, oto rzeczy pobudzające wyobraźnię. A teraz patrzcie. Łap.
No pociągadełko to raczej nie jest. Bardziej jakiś odpustowy pierścioneczek, bo ja prób na tym nie widzę, już obejrzałem, zanim wam pokazałem, aczkolwiek jakiś wzorek funkcjonuje. Przypuszczam, jakaś taka podróbka, pseudogoldzik, pierścioneczek, no nie wiem. Fajnie by było, jakby był goldzik, ale wasz tyle szczęścia to ja nie wierzę. Patrzcie na to. Nie wiem, motylek, kwiatuszek, nie widzę za dobrze. Wykonany z jakiegoś kryształku. No i zdecydowanie to jest kolczyk, dziewczęcy kolczyk. Może srebrny, prób nie widzę. Jejku, jakie to maleńkie, jak mi, jaki to mi sygnał dawało, to byście nie uwierzyli. No ale siedzi nasz. No powiem wam, przesłodko. Tym razem już na sto procent, bo czuję w palcach srebrna przywiesia. Przywiesia w formie gwiazdki, z jakiejś bransoletki albo z łańcuszka. Także, także bardzo, bardzo bajkowy fancik. To jest ta gwiazdka, za którą Piotruś Pan kierował się do Nibylandii prawdopodobnie. Patrzcie, to taka gwiazdeczka. Gwiazdka, gwiazdka, gwiazdunia. Powiem wam tak. Jest kolejne przydasie. Jakieś laski tam urodziny fetują na wzgórzu, nie będę ich nagrywał, bo strzela szampan. Eee, jest kolejne przydasie. Jack trzy i pół milimetra. Eee, zapewne zgubił go tutaj jakiś detektorysta, bo to jest typowa przejściówka do słuchawek eee, z detektoru Garretta czy z jakiegokolwiek innego starszego typu detektora na obowiązujący standard jacka dwa i pół milimetra. Także fajnie, bo ja w wiście mam pożyczono od Igora, tego wysuszę. Jak będzie działał, będę używał. Ja wiem, że ja mam słabe oczy. Naprawdę słowo daję, pomóżcie. Czy tam gdzieś za jakimś krzakiem, nie wiem, za kupką piasku nie siedzi jakiś cholerny Mustafa Gold albo jakiś mister Lony z rogalem na pysku. Nie śmieją się za mnie. Zobaczcie, to jest niemożliwe. Patrzcie. Kolejny kolczyk. Ja nie wierzę w to, co się dzieje. Na tej plaży nigdy nie było biżuterii. Sporadycznie coś tam trafiałem. A tutaj następny kolczyk ze szkiełkiem. Nie wiem, dzisiaj drugi? Drugi, trzeci, zapinka do kolczyka. No, takie rzeczy się nie dzieją po prostu. To jest niemożliwe.
To jest plan, fant z mojej plaży. Pordzewiała jednopensówka. No takie rzeczy się zgadzam, ale seria kolczyków. Żarty. Żarty jakieś dziwne. Dwa peny w panierce. Okej, to jest fant do przyjęcia. Chociaż wolałbym funta. Ale te kolczyki to przegięcie. Usiadłem. Usiadłem, muszę to wszystko przemyśleć, kochani, bo to pewne rzeczy są... Pewne rzeczy są niewytłumaczalne, a ja w zasadzie mam wytłumaczenie tego wszystkiego, co się dzisiaj dzieje. To miał być jeden z ostatnich wyjazdów na plażę. To miał być fragment dodany do ewentualnego filmu z pola, jeżeli tam u Piotra mało wyjdzie. A tymczasem to, co wyszło, już zasługuje na jakiś tam oddzielny odcinek. Wy jeszcze nie wiecie, co ja trzymam w ręku, zaraz wam to pokażę. No i ja już wszystko przemyślałem, ja się po prostu nie obudziłem jeszcze po nocce. Mi się śni, że ja kopię te fanty, mi się śni, że ja nagrywam film, bo to nie jest prawda. Takie rzeczy się po prostu nie dzieją. To, co się dzieje, to, co mi się wydaje, że się dzieje, nie ma, nie ma racji bytu. I co ja mam wam powiedzieć? Możliwe? Nie. Nie jest to możliwe. Nie jest to zwyczajnie możliwe. Ja się zaraz przewrócę na drugi bok, sen się przerwie, obudzę się z pustym findbagiem i bez filmu na YouTube. Taki będzie finał tej akcji. Solidne, porządne dwadzieścia pi. O! I to ja lubię. Lubię. Słuchajcie, powiedziałem sobie, wychodzę na mokre, bo tutaj nie będzie już jaj. A jaja trwają. Ja po prostu jadę do domu. To wystarczy tych żartów na dzisiaj. Pakuję się do autka i zmykam stąd, bo coś, coś jest nie tak. O, to ja lubię. Rzetelne, porządne fanty, a nie jakieś takie bereturyjce. No i co? Krótkie podsumowanie filmu Koszmarka, mojego koszmaru sennego, za udział w którym bardzo wam dziękuję. Jak widzicie, kilka pultabów, jakieś złomki guzików, to jakby ołów jeszcze mokry, dopiero co umyty, jakaś napa. W monetkach mamy dwadzieścia pensów, Nie, to jest, to jest, to jest dwa pensy, przepraszam, to jest dwa pensy, dwadzieścia pensów, dwa razy po pensie, funcik, popychadełko do wyjmowania karty, przejściówka do jacka, kapselek, koreczek, jakieś samorodki, tutaj też koreczek, tutaj jakieś dwa samorodki aluminium, także fant wędkarski, zacny. To tyle, jeśli chodzi o te fanty tradycyjne, plażowe. No i coś, co dzisiaj mnie bardzo zaskoczyło. No pierwszy z, kol- z kolczyków, nie wydaje mi się, aby on był złoty, bo widać takie przetarcia, to jest pozłacane. Tutaj na końcu kolczyka znajduje się jakiś kryształek. To nie jest czarne, to odbija po prostu światło. Odbija się w tym telefon, jak widzicie. Także jest jakieś pozłotko. Przywiesia gwiazdeczka, ten dziwny pierścionek z ornamentem, który nie wydaje mi się pociągadełkiem. Sygnet, chyba srebrny, choć próby na nim znaleźć nie mogę. Zapinka do kolczyka, kolczyk, ciężko trafić. Kolczyk z serduszkiem, kwiatuszkiem, czy też motylkiem z jakichś kryształków, też sreberko. Kolejny kolczyk, również zaopatrzony w jakiś kryształek, też sreberko. No gwiazdeczka, o której sobie wspominaliśmy. Także, także wyszło tego troszeczkę. Zaskakująco, jak na moją plażę, bardzo zaskakująco. Najbardziej to ciekaw jestem tego fanta w tej chwili. No i tego, czy sygnet, czy sygnet jest srebrny. No ale cóż, dziękuję wam za uwagę. Piasek mi się na, na biurko wysypał, ale go zatrzymam. Dziękuję wam za uwagę, dziękuję za to, że braliście udział w moim koszmarnym śnie poszukiwawczym. No i, no i co? No do zobaczenia, papa. Miało być uzupełnienie jutrzejszego filmu z pola, wyszedł całkiem pełnowartościowy film z plaży. Hej, hej.